Moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie na kolejnej lekcji zdalnej. Tematem zajęć będzie największa i najmniejsza wartość funkcji w przedziale domkniętym. Tutaj macie krok po kroku powiedziane, jak taki temat, jak takie zadanie zrobić i będziemy sobie mówić po kolei. Aby znaleźć największą i najmniejszą wartość na przedziale domkniętym, należy wyznaczyć wartości na końcach przedziałów, wyznaczyć pierwszą współrzędną wierzchołka i jeśli należy ona do przedziału, należy wyznaczyć wartość dla niej. Jeśli nie należy ona do przedziału, to nie wyznaczamy jej wartości i odrzucamy. Wybieramy największą i najmniejszą wartość. I mamy sześć przykładów i pokażę Wam, jak to się robi. Oblicz największą i najmniejszą wartość funkcji w podanym przedziale. Jeśli, i tutaj mamy pierwszą funkcję tak, tego typu, f od x równa się minus jeden i minus jedna druga, x minus trzy w nawiasie do kwadratu plus dwa, gdzie x należy od zera do czwórki. No i tutaj wykonaj rysunek w podpunkcie A. No i teraz robimy sobie po kolei. Najpierw wyznaczamy wartości na końcach przedziałów, czyli możemy sobie napisać rzymską jedynkę i będziemy liczyli f od zera. F od zera równa się minus jedna druga. Tutaj mamy zero odjąć trzy do kwadratu, dodać dwa. Czyli za x wstawiłem zero, tutaj wstawiłem zero. Czyli będę miał minus jedna druga. zero minus trzy to minus trzy, ale do kwadratu będziemy mieli dziewięć i plus dwa. Minus jedna druga razy dziewięć to minus dziewięć drugich. Minus dziewięć drugich to będzie minus cztery i jedna druga i dodać dwa. Czyli otrzymam minus dwa i jedna druga. Teraz to samo robię w drugim końcu przedziału od czwórki. Czyli będę miał minus jedna druga, cztery minus trzy do kwadratu dodać dwa. No i patrzymy. Będzie, będę miał minus jedną drugą, jeden do kwadratu to jeden i plus dwa. Czyli minus jeden, jedna druga razy jeden to jest minus jedna druga, a plus dwa, czyli po prostu plus cztery drugie. Czyli mam cztery minus jeden to będzie trzy drugie, a trzy drugie to jest jeden i jedna druga. No i teraz muszę znaleźć, teraz wyznacz pierwszą współrzędną wierzchołka. Z wzoru na postać kanoniczną wiemy, że nasz, nasz wierzchołek jest ukryty tutaj, czyli nasze p wynosi trzy. Czyli piszemy sobie, że p równa się trzy. To już jesteśmy w dwójce rzymskiej. No i teraz, moi drodzy, jeśli należy ona do przedziału, należy wyznaczyć jej wartość. Patrzymy, czy trójka należy do przedziału od zera do czwórki. No widzimy, że należy. I teraz jeżeli chcemy wyznaczyć jej wartość, no to musimy policzyć f od trzech. F od trzech, zgodnie z wzorem na postać kanoniczną, która była na poprzednich filmach, to jest to samo co q. A u nas q wynosi dwa.
I teraz, moi drodzy, to jest drugi punkt. No i teraz trzeci. Wybieramy największą i najmniejszą wartość, czyli będziemy robić sobie trzeci krok, czyli gdybym tutaj chciał zrobić trzeci krok, weźmy sobie tutaj, o, to mamy trzy wartości. dwa, jeden i jedna druga i minus dwa i jedna druga. I teraz wybierzmy sobie wartość na początku najmniejszą. To jest nasza najmniejsza wartość, czyli możemy pisać, różne są sposoby pisania. Możemy pisać f min, że tutaj jest najmniejsza wartość. Możemy pisać po prostu min. Możemy pisać najmniejsza wartość słownie. Najmniejsza wartość. Różne są zapisy. A tutaj teraz wybierzmy największą wartość, czyli największą wartością jest tutaj. I też możemy różne stosować zapisy. Możemy stosować zapis fmax, to jest największa wartość. Możemy pisać max, no albo możemy pisać największa wartość. Największa wartość. Różne zapisy spotkacie, czyli taki, taki albo taki. No i teraz któryś trzeba wybrać tutaj, no można też tutaj pisać oczywiście, no, no pewnie będziemy wybierać ten, ten zapis środkowy. No i teraz spróbujmy wykonać rysunek do tego zadania. Zobaczmy. Dla zera mamy minus dwa i jedna druga, czyli bierzemy sobie skalę jeden. O, i dla zera mamy minus dwa i jedna druga, czyli w tym miejscu. Dla trójki będziemy mieli dwa, czyli dla trójki będziemy mieli dwa. No i dla czwórki będziemy mieli jeden i jedna druga. Oczywiście funkcja jest symetryczna, czyli jak tutaj jest jeden i jedna druga, to tutaj też. Możemy zobaczyć, co będzie dla jedynki jeszcze. jeden minus trzy to jest minus dwa, do kwadratu to jest cztery. cztery razy minus jedna druga to jest w matematyce minus dwa i plus dwa to będzie w tym przypadku miejsce zerowe. No i teraz rysujemy sobie tą funkcję na tym przedziale. O. I teraz zobaczcie, można oczywiście robić tak jak ja robiłem, ale można też odczytywać. Zobaczmy, czy to jest prawda. Widzimy, że najmniejsza wartość jest tutaj, dla tego x-a. No a największa wartość, bo wartość to są y, jest w tym miejscu, czyli wynosi dwa. No i teraz przeprowadzę Was przez pięć dodatkowych przykładów. Zachęcam Was, żebyście obejrzeli film do końca. Oczywiście, jeżeli tutaj ktoś już będzie umiał robić, to może próbować robić tutaj sam te przykłady. No to próbujemy przykład B.
Przykład B. O, tam starłem A niepotrzebnie, ale tutaj. Tutaj było A. No i teraz przykład B. Czyli znowu robimy to samo. Czyli bierzemy sobie niebieski mazak i patrzymy, co się dzieje w jedynce. F od jednego równa się i wstawiamy dwa, jeden dodać jeden do kwadratu minus pięć. jeden plus jeden to dwa, dwa do kwadratu to cztery, czyli mamy dwa razy cztery minus pięć, bo stąd jest to dwójka, czyli osiem minus pięć to będzie w matematyce trzy. Teraz liczymy sobie f od trójki, czyli mamy dwa i tutaj mamy trzy dodać jeden do kwadratu minus pięć równa się trzy plus jeden to cztery, do kwadratu to szesnaście, czyli mamy dwa razy szesnaście minus pięć, czyli trzydzieści dwa minus pięć to dwadzieścia siedem. Teraz liczymy sobie p. P, zgodnie ze wzorem, wynosi minus jeden, bo tutaj jest ukryte minus minus jeden. No i teraz patrzymy, czy p należy do naszego przedziału. Uwaga, nie należy do tego przedziału, czyli jeżeli nie należy, to odrzucamy je. I wybieramy sobie największe i najmniejsze wartości stąd. No i teraz biorę sobie czerwony mazak. To widzę jest moje minimum, najmniejsza wartość, a to jest moja największa wartość. Min i max. No i tutaj przykład jest zrobiony. Spróbujmy zrobić przykład C. C możemy sobie zrobić tutaj. O. No i teraz próbujemy policzyć tutaj końce przedziałów, czyli zaczynamy od minus jedynki. Czyli mamy f od minus jednego równa się minus jedna trzecia, minus jeden minus sześć, a tutaj mamy minus jeden dodać dwa. No i liczymy. Mamy minus jedną trzecią razy minus siedem i minus jeden plus dwa to jest razy jeden. Czyli dostaniemy w tym przypadku siedem trzecich, czyli dwa i jedna trzecia. Teraz liczymy sobie f od czwórki, czyli mamy minus jedna trzecia, no i wstawiamy. Mamy cztery odjąć sześć i cztery plus dwa. Czyli mamy minus jedna trzecia razy minus dwa razy sześć, jeżeli tam policzymy. Minus jedna trzecia razy sześć to jest w matematyce minus dwa i minus dwa razy minus dwa to będzie cztery. No i teraz jak policzyć p? Uwaga, p leży między miejscami zerowymi albo między x-ami, które mają taką samą wartość. I ile wynoszą tutaj miejsca zerowe? My już mieliśmy miejsca zerowe wcześniej. Widzimy, że tutaj miejscem zerowym jest szóstka, bo szóstka wyzeruje ten nawias, a tutaj jest minus dwójka. Czyli zobaczmy, sześć dodać minus dwa na dwa.
sześć dodać minus dwa to będzie cztery, cztery na dwa to będzie dwa. No i teraz zobaczmy, czy dwójka należy do tego przedziału od minus jedynki do czwórki. No widzimy, że należy, czyli liczymy dalej. F od dwójki równa się i wstawiamy zamiast x dwójkę. Minus jedna trzecia, dwa, odjąć sześć, odjąć sześć, dobrze, odjąć sześć i dalej mamy tutaj dwa dodać dwa. Czyli mamy minus jedna trzecia razy minus cztery razy cztery. Minus jedna trzecia razy minus cztery razy cztery. Dwa minusy dają plus, czyli będziemy mieli wynik na plusie. cztery razy cztery to szesnaście i przez trzy. Czyli mamy szesnaście przez trzy, to w matematyce pięć i jedna trzecia. I znowu musimy sobie wybrać największą i najmniejszą wartość. Czyli zobaczmy, co tutaj będzie maksimum. To jest nasza największa wartość. I mamy do wyboru cztery i dwa i jedna trzecia i to jest nasza wartość najmniejsza. Czyli maksimum i minimum. No to próbujemy jeszcze trzy przykłady nam zostały. D, E i F. Czyli ścieramy o to. O. No i próbujemy zrobić przykład D. W przykładzie D, przykład D sobie spróbujmy. Tutaj jeszcze zetrzyjmy troszkę. W przykładzie D mamy podobną sytuację, czyli patrzymy, co się dzieje między trójką a piątką. No to zobaczcie, jaka będzie tutaj dziwna sytuacja. Bierzemy sobie f od trzech i wstawiamy trzy minus pięć, trzy minus trzy równa się. Tutaj widzimy, że mamy trzy minus trzy, czyli wartość jest zero. Teraz bierzemy f od piątki i mamy pięć minus pięć i pięć minus trzy, czyli wartość będzie też równała się w tym przypadku zero. No i teraz liczymy p. P będzie pomiędzy miejscami zerowymi. Tutaj liczbami, które wyzerują to wyrażenie, jest piątka i trójka. Czyli wpisujemy sobie trzy dodać pięć. Albo pięć dodać trzy, bo to jest to samo. trzy dodać pięć to osiem, czyli osiem na dwa to będzie cztery. I widzimy, że czwórka jak najbardziej należy do przedziału od trójki do piątki. I teraz liczymy po prostu f od czterech w takim razie. Czyli mamy cztery minus pięć i cztery minus trzy. cztery minus pięć to minus jeden razy jeden równa się minus jeden. O.
I teraz mamy sytuację, że mamy dwie powtarzające się wartości i mamy jeszcze trzecią wartość. Jeżeli mamy dwie powtarzające się wartości, to tak naprawdę obie te wartości są maksimum. Po prostu największą wartość, największą wartością jest zero. Czyli zero jest największą wartością. Maksimum, ewentualnie zero jest największą wartością. Największa wartość, też można używać tego zapisu. No a tutaj minus jedynka jest oczywiście najmniejszą wartością, czyli min albo najmniejsza wartość. Najmniejsza wartość. No i zostały nam przykłady E i F. Spróbujmy sobie przykład E przeanalizować. Czyli mamy f od x równa się minus x kwadrat plus pięć x minus sześć. I liczymy f od minus jedynki i f od piątki. F od minus jednego liczymy tak. Za x wstawiamy minus jeden, czyli mamy minus, minus jeden do kwadratu, dodać pięć razy minus jeden, odjąć sześć. No i liczymy. Minus jeden do kwadratu to jeden, ale minus przepisujemy, czyli będzie minus jeden. pięć razy minus jeden to będzie w matematyce minus pięć i minus sześć, czyli będziemy mieli minus dwanaście. Teraz wstawiamy sobie piątkę, czyli będziemy mieli minus, tutaj pięć do kwadratu, dodać pięć razy pięć i odjąć sześć. No to zobaczmy, pięć do kwadratu dwadzieścia pięć, ale na minusie, czyli minus dwadzieścia pięć. pięć razy pięć to będzie tutaj plus dwadzieścia pięć i odjąć sześć. Czyli to się wzajemnie zniesie, czyli mamy minus sześć. I teraz jak policzyć P? Tutaj P liczymy w następujący sposób. Piszemy sobie minus b przez dwa a. Z postaci ogólnej wiemy, że b to jest ta liczba, czyli piątka w tym przypadku. Yy, znaczy piątka, tak? Czyli minus piątka tutaj będzie, bo mamy minus, a a wynosi minus jeden, czyli dwa razy minus jeden to będzie minus dwa. Czyli będziemy mieli pięć drugich, a pięć drugich, moi drodzy, to jest w matematyce yy, oczywiście dwa i pół. Czyli jeżeli mamy dwa i pół, czyli dwa i jedna druga, to to jak najbardziej należy do przedziału od minus jedynki do piątki. No i teraz liczymy f od dwa i pół, czyli tak naprawdę od pięciu drugich. Czyli wstawiamy sobie pięć drugich i liczymy. Mamy minus pięć drugich do kwadratu, dodać pięć razy pięć drugich i odjąć sześć. No i wyliczamy. pięć drugich do kwadratu to będzie dwadzieścia pięć czwartych na minusie, czyli minus dwadzieścia pięć czwartych. Tutaj mamy dwadzieścia pięć drugich, ale możemy od razu zrobić wspólny mianownik. Czyli dwadzieścia pięć drugich to jest pięćdziesiąt czwartych.
O, a tutaj też zróbmy wspólny mianownik, czyli będziemy mieli minus sześć, to jest to samo co minus dwadzieścia cztery czwarte. Szóste, czwarte, tak, czwarte. Bo po prostu domnożyliśmy górę i dół przez cztery. No i próbujemy. Minus dwadzieścia pięć plus pięćdziesiąt to jest dwadzieścia pięć na plusie, minus dwadzieścia cztery to jest jedna czwarta. I teraz mamy trzy wyniki i wybieramy największy i najmniejszy. Czyli to jest wasz minimum, a to jest wasze maksimum. No i został jeszcze ostatni przykład do przeanalizowania. To będzie przykład F. I to będzie na tyle na dzisiaj, czyli przykład F próbujemy. No i zobaczcie, jak to wyjdzie. Przykład F. I robimy to samo. Czyli piszemy sobie f od x to się równa x kwadrat minus, no w sumie już bez przepisywania. Czyli znowu wyznaczamy na początku końce przedziałów, czyli tutaj po prostu f od zera. F od zera to się równa zero do kwadratu minus osiem razy zero plus siedem. Równa się w tym przypadku zero minus zero to zero i plus siedem to będzie siedem. Teraz f od czwórki równa się cztery do kwadratu minus osiem razy cztery plus siedem. Czyli mamy szesnaście minus trzydzieści dwa plus siedem. Czyli szesnaście minus trzydzieści dwa to minus szesnaście i plus siedem to będzie minus dziewięć. No i liczymy sobie p, czyli minus b przez dwa a, czyli minus b to będzie minus minus osiem. I tutaj dwa razy jeden, czyli mamy po prostu osiem na dwa, czyli cztery. No i teraz zobaczcie, czwórka należy do przedziału, co prawda od zera do czwórki, ale ona jest policzona w tym miejscu. Czyli nie ma sensu już liczyć drugi raz, bo wyliczylibyśmy to samo. I teraz wyznaczamy sobie, to jest nasze minimum, a to jest nasze maksimum. Czyli ta wartość siódemka to jest maksimum, a minus dziewiątka to jest minimum. I teraz chciałbym, żebyście spróbowali zrobić podstawa zadania, które są tutaj napisane, dwa, siedemdziesiąt pięć, siedemdziesiąt sześć, siedemdziesiąt siedem. Tutaj przykłady A B D, A B, A B i tutaj dla chętnych. A rozszerzenie chciałbym, żeby spróbował zrobić takie zadania. Dobrze, dziękuję moi drodzy za Waszą uwagę i życzę powodzenia.